Cześć!
Hej, jestem Sandra, a to jest...
Emilka.
Dzisiaj nagrywamy filmik, ponieważ teraz będziemy dodawać różne filmiki na YouTubie o naszym życiu, o różnych rzeczach. Za niedługo, może jutro, może pojutrze, pojawi się filmik o moje kosmetyki i będziemy pokazywać kosmetyki swoje, moje i jej. Jest ty coś powiedz?
Nie wiem, co powiedzieć. Powiem, że bardzo się cieszę, że będziemy to robić. Żeby nie było obraźliwych komentarzy.
Na nasz temat.
Że my na przykład jesteśmy jakieś downy, to nie umiemy kręcić i takie coś.
My dopiero zaczęliśmy, dlatego będziemy się uczyć i będziemy dodawać różne filmiki, na przykład o styluwie, wiecie, o co chodzi. I na przykład moje rzeczy z Justina Biebera. I będziemy różne pytania zadawać. My będziemy mieli...
Na przykład niedługo też będzie filmik 100 pytań o nas.
Tak, i będziemy nadawać, będziemy pisali, że będziemy mieli na Facebooku będziemy pisali do was pytania, że będziemy nagrywać i wy będziecie na Facebooku zadawali pytania, będziemy na nie odpowiadać, nagrywając filmik.
Będziemy do was dzwonić. No i będziemy wtedy do was dzwonić i wtedy będziecie musieli na przykład na Instagramie lub na Snapchacie, na Asku, Facebooku pisać pytania i podawać wasze numer telefonu.
Tak. Facebooku.
Będziemy do was dzwonić.
Że jak ktoś będzie chciał, a jak ktoś nie będzie chciał, to po prostu daje pytania, na przykład pytania przed siostrami i my wtedy, jak będzie już dużo strasznie, gdzieś 15, 20, 30 tych pytań, my nagramy filmik, więcej, nagramy filmik o tym, o tych pytaniach i będziemy mówili, kto to napisał.
Pytania
I będziemy sobie pytania dawać.
też będzie wtedy tutaj wyświetlone. No to więc, w razie co to moja siostra Sandra i niedługo też będzie na YouTubie wstawiony filmik Sister Tag.
Pa!
Pa, pa!